Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pogadamy sobie trochę na temat neona Innesa oraz neona czerwonego, ale zanim to chciałem do dwóch osób się odnieść. Pierwszą osobą jest użytkownik Jan Kowal. Pozdrawiam serdecznie jego i dziękuję za pozdrowienia na jego własnym filmie skierowane do mnie. I wzajemnie pozdrawiam serdecznie również i gratuluję 40 młodych gupików i powodzenia w wychowie i zadowolenia z maluchów. A drugą osobą jest użytkowniczka Gosia Karpowicz. Również pozdrawiam serdecznie. I tutaj pomierzyłem akwaria, pragnę zaznaczyć. I to, na które patrzymy, ma 49 cm, a z gupikami około 40,5 cm. A tutaj jeszcze raz przypomnę 49 około. Tak wygląda sytuacja z miarami długości moich zbiorników. No i w zasadzie to tyle ze wstępu. Także jeszcze raz użytkownika Jan Kowal i użytkowniczkę Gosia Karpowicz pozdrawiam serdecznie i już przejdźmy do głównego tematu, czyli neony, neon Innesa, Paracheirodon innesi i neon czerwony, Paracheirodon axelrodi. Jest to rybka, która pochodzi neon Innesa z dorzecza Amazonki oraz wschodnie Peru, zaś neon czerwony dorzecze Amazonki. Rybka nieziemsko wyglądająca na tle zieleni zwłaszcza. Tu mamy żywy przykład w moim zbiorniku. Jest to rybka stadna, dlatego jedna, dwie czy trzy sztuki no raczej nie będą miały odpowiednich nie tylko walorów dekoracyjnych akwarium, ale również samopoczucie ryb nie będzie takie, jak powinno, gdyż to jest rybka, która raczej lubi i w naturze występuje w dużych, licznych stadach i dlatego należy zapewnić jej możliwość właśnie również takiego większego statka posiadania w akwarium u akwarysty. Rybka ciepłolubna, dlatego 25, 6, 7 nawet stopni myślę, że jest tutaj dla tej ryby wymagane, bo jest po prostu ciepłolubna, jak już mówiłem. No, jak je odróżnić? Paracheirodon axelrodi neon czerwony ma pasek od samej głowy do samego ogona czerwony przez cały brzuch idący, zaś Paracheirodon innesi, czyli neon Innesa, ma, jak widzimy, tak do około połowy brzucha ten pasek czerwony. Także taka jest różnica oraz gdzieś tam różnica wielkości mi się też wydaje, że jest, bo no wydawało mi się, jak kupowałem młode neona czerwonego, jeszcze ja był mały, był i tak nieco większy niż młody neonek Innesa.
Naprawdę rybki łagodne, także można trzymać z innymi rybami. Nie powinno ze strony neonów żadne zagrożenie dla innych ryb się zadziać, bo są to rybki łagodne. Raczej wszystkożerne i raczej nie ma, tutaj nie zaobserwowałem bynajmniej u siebie większego problemu z tym, żeby neony były wybredne czy coś takiego, także raczej nie ma problemu z nakarmieniem tej ryby i raczej ona zje wszystko. Tylko podobnie jak dla każdej innej ryby trzeba dobrać odpowiednią proporcję jedzenia, by po prostu nie przekarmić rybek, bo to nie odbije się na nich, jak i na żadnej innej rybie korzystnie. No, neon, jak widzimy, dobrze czuje się, jak już mówiłem, w stadzie i należy zadbać o to stado, o temperaturę wody. No i tak jak mówiłem, odróżnienie, także neon czerwony, cały brzuch czerwony, począwszy od głowy do ogona, neon innesa, no tylko do połowy brzucha ten pasek jest. I taka jest różnica o neonie, różnica pomiędzy tymi neonkami, także dziękuję za ten film, za oglądanie, mam nadzieję, że się podobał. Do usłyszenia w kolejnym filmie, na razie i cześć.